Pożar hali magazynowej w Kawęczynie. Zdarzenie miało miejsce w sobotni wieczór, około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem, w miejscowości Kawęczyn w powiecie piaseczyńskim. Doszło do dużego pożaru hal magazynowych na terenie centrum logistycznego Kawęczyn. W momencie przybycia pierwszych zastępów ogień zdążył objąć znaczną część dwóch hal, każda o wymiarach dwadzieścia na siedemdziesiąt na dwanaście metrów. Strażacy natychmiast przystąpili do działań. Ze względu na składowane materiały, chemię, tworzywa sztuczne i inne, które powodowały ciągłe eksplozje, podjęto decyzję o wycofaniu części strażaków ze środka hali. W działaniach uczestniczyło ponad sto strażaków z trzydziestu dwóch zastępów Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej pod dowództwem komendanta powiatowego P S P w Piasecznie, brygadiera Karola Kurasa. Ze względu na składowane materiały, na miejsce dotarła specjalistyczna jednostka ratownictwa chemiczno-biologicznego z J R G sześć z Warszawy. Również obecne były Zespół Ratownictwa Medycznego, Pogotowie Energetyczne oraz Policja. Z informacji uzyskanych przez naszą redakcję, na szczęście w wyniku zdarzenia nikt nie odniósł obrażeń. Przyczyny pożaru nie są jeszcze znane. Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, S M S lub po prostu zadzwoń pod numer sześćset trzy dwieście siedem czterysta sześćdziesiąt pięć.